Właśnie, guys, ja miałem wam to powiedzieć na tym live'ie. Tak, na tym live'ie miałem wam to powiedzieć. Dobrze się przypomniało. Pamiętacie, jak na poprzednim live'ie, na pewno pamiętacie, że to był moment, jak mówiłem, że cipa mnie nie raj, nie, nie raj, nie, nie umiem mówić. To był moment, jak mówiłem, że mnie cipa nie jara, co nie? I zaraz po, zaraz po tym, po live'ie dodała mnie jakaś dziewczyna na snapa. Mówię sobie, okej, no nie? I dwa dni później ta sama laska wysyła mi nagle filmiki i zdjęcia w bieliźnie, a potem nudesy. <laughs> I to było takie mega dziwne, mega, mega bardzo dziwne to było. I nie wiem jak... Ogólnie ją zablokowałem, co nie? Ogólnie ją zablokowałem. Tak, wiem, że o tym mówiłem, ale to mówiłem to na Fazmofobii, gdzie było czterdzieści osób, co nie? I ta, tak chcę wam taką radę dać, dziewczyny. Chłopaki, no jak chcecie, to możecie, ale głównie mówię do dziewczyn. Jak już chcecie mi wysyłać nudesy na snapie, bo zakładam, że to była jedna, jedna z was. <laughs> Nie wiem, ale to dziwny przypadek w każdym razie. E, jak już chcecie mi wysyłać snapy, to weźcie chociaż kurwa napiszcie hej albo coś, a nie, że mnie dodajecie i od razu na dzień dobry wysyłacie cipę go. No takie, przynajmniej się przywitajcie, guys, co? Także, także please, no. Dziękuję bardzo. Dobrze, no to, no, to tyle chciałem powiedzieć. Tak, wiem, że to mówiłem, ty... wiem, że mówiłem to tydzień temu, ale mówiłem to na live z Fazmofobii, gdzie było czterdzieści osób i chciałem to powtórzyć teraz, na oficjalnym live, gdzie jest tych osób więcej. Także, no, spokojnie. Dobra. Tak, trochę kultury, właśnie, trochę kultury. Przywitajcie się chociaż, nie wiem, zapytajcie się, co tam u mnie, a nie, bo tak to laska dostała blok od razu i się skończyło. Rumakowanie, rumakowanie, nie wiem, czemu to powiedziałem. Dobra, oglądamy Spidermana tam, kurwa.